Bo w tym momencie mamy taką sytuację, że pompy nie załączają się automatycznie, trzeba to robić ręcznie. W momentach, gdy jest duży pobór wody, one zapowietrzają się, cały układ zapowietrza się i stąd te przestoje. Między innymi również brak zabezpieczeń elektrycznych spowodowało tą tragiczną awarię, czyli, czyli przed samymi świętami w Wielki Piątek spalone dwie pompy. Nie byłoby tego, gdyby zadziałały odpowiednie zabezpieczenia, które jutro rozpocznie się już montaż tych urządzeń elektrycznych. Natomiast kwestie, kwestie takiego już kompleksowego rozwiązania kwestii wody podjęliśmy w ubiegłym roku współpracę z hydrogeologiem. Większość radnych tutaj była na spotkaniu z panem, gdzie mamy wskazany obszar do poszukiwania wody i tutaj głównie idziemy w kierunku wschodniej części naszej gminy. W tym roku, początek roku, robiliśmy badania geofizyczne, które potwierdziły, że możemy spodziewać się dobrego źródła wody zasobnego w Kamilewie na działce gminnej, czyli tutaj nam odpada ewentualny problem wykupu działki. Zleciliśmy również badanie ze studni głębinowej, która jest w Kamilewie blisko tej naszej lokalizacji. Wyniki mamy w piątek, jak dobrze pamiętam, dotarły do nas wyniki tych badań. Tutaj te wyniki napawały mnie optymizmem, ponieważ zawartość chlorków jest tam na poziomie śladowym. Czyli, czyli oczywiście ta studnia sięgła do, do niższych pokładów niż, niż my tutaj mamy wskazania, czyli, czyli tutaj około siedemdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu metrów pewnie.